Czuję żal, zbyt dużo złego podziało się. Byliście blisko mnie, mała ciebie nie widać też. Siedzę w tej sofie i podpalam ciągle CBD. Myślę, co ze mną jest, znów kurwa na traczku rozczulam się. Piszę numery, inni walą wiaderka. Idą za kościół, gdy zaczyna się pasterka. Na bani problemy większe niż jebane WTC. Ale przezwyciężę to, chociaż miałbym tu kurwa zesrać się.
W moim życiu ostatnio zalega susza, cierpi na tym moja dusza, pogłębia się pustka, która już jest duża. Głowa nieustannie w chmurach, zagłębia się w myślach. Całkiem spore przemyślenia mnie napotykają i mi głowę strasznie zawracają. Jestem w środku tych oscylacji i myśli moich wariacji. Maluję na tym bicie niczym na płótnie. Nie jestem Da Vinci, ale jakoś to ujdzie. Wyrzeźbiłem tutaj plan na kartce. Mam nadzieję, że dobrnę swego nie będąc starcem. Więc latuję sylwestrowy numer z Johnem. Raczymy się tutaj specyfikiem zielonym. Życzę ci, aby następny rok był wypierdolisty, żeby był elegancki i przejrzysty.